O,
A, to ty, David. Jak tam?
dobrze?
Co tam? Po coś tu?
Mam tę paczkę od Maina dla Pilara.
A. Braciszku!
Braciszku?
Co?
Main coś ci przysłał!
No wreszcie! Chłopaki by się pozabijali za te cyberrączki! <laughs> Premium z najwyższej półki!
Czekasz na podziękowanie?
Mogę coś jeszcze dla was zrobić?
A, braciszku!
Co? Niech spada! Zapłać mu i pokaż!
Jest twoim kurierem! Sam mu zapłać, kurwa!
Widzisz? Ochujałaś! Nie strzelaj domu!
Więc to tyle na dziś.
Na to mi to wygląda.
No trudno. Wow! Taki napiwek? <laughs>
<laughs> David, uroczy jesteś.
He?
Do zobaczenia, chomiczku.